Każda kobieta i każdy mężczyzna pasują do siebie fizycznie. Pomijam kwestię, że ktoś jest chory, jest impotencja. Żaden mężczyzna i żadna kobieta nie pasują do siebie psychicznie. To są dwa różne światy, a Pan Bóg, Pan Bóg nam zrobił żart i chce, żebyście wy w małżeństwie żyli razem pod jednym dachem i się miłowali, kochali ponad wszystko. A ktoś powiedział, małżeństwo przypomina wściekłego kota i wściekłego psa wrzuconego do łodzi podwodnej, zamknięcie za nim drzwi, puszczenie ich w rejs i zadzwonienie co tydzień. Co słychać? Proszę Państwa, ja się z tym zgadzam. Dobre małżeństwo, szczęśliwe małżeństwo to jest cud i dowód na istnienie Pana Boga. To jest cud i dowód na istnienie Pana Boga. Jeszcze jedną rzecz doradzę, jak się uczyć miłości. Kochani, jak idziecie w góry, takie porządne góry, może ktoś z was chodził po Himalajach, Alpach, ale nawet i nasze Tatry tam gdzieś wyżej, to wiadomo, że zabiera ze sobą apteczkę, zabiera jakiś tam przeciwbólowy proszek, zabiera trochę bandaża, zabiera coś, jakiś plaster. Nikt nie idzie na wycieczkę, nikt nie płynie na rejs bez, bez, bez apteczki. Droga młodzieży, skombinujcie sobie z swoim chłopakiem apteczkę na miłość. Co, co w tej apteczce będzie? Telefon do twojego spowiednika. Telefon do księdza, który kiedyś cię poruszył swoją konferencją i byłaś z nim, gadałaś dwie godziny. Książka, która kiedyś odmieniła twoje myślenie o Bogu. Jakiś telefon jeszcze do siostry zakonnej, która cię kiedyś uczyła i się tak żeście trochę przyjaźniły. Te wszystkie adresy, że jak się pojawi kryzys, to nie od razu rozwód, bo my strasznie świeccy ludzie strzelają ze słowa rozwód. Taki znajomy mi facet, trochę ich przygotowałem do małżeństwa z żoną, mówi, że po ślubie parę miesięcy pojechali nad morze i żona, i była godzina piętnasta, szesnasta, siedzą w tym domu, pada deszcz, żona wyszła w takim turbanie na głowie z łazienki. Mówi, proszę księdza, ząb mnie lekko bolał, Legia przegrała i zrozumiałem, że jej nie kocham. I chyba się z nią rozwiodę. Ja mówię, ty, ja ci się tam rozwiodę. Do roboty, bracie, do roboty. Ucz się właśnie, ucz się właśnie miłości. Ty wyczuj, czego ona oczekuje, czego ona pragnie od ciebie. Kiedyś jeden starszy pan usiadł z księdzem po kolędzie, żona w kuchni tam przygotowała herbatę i tak ją było widać. I on, ten pan mówi do księdza, widzi ksiądz, kiedyś to była piękna, smut, smukła blondynka, biegaliśmy po plaży, wygłupialiśmy się, a teraz gdzie ona jest? Gdzie ona jest, ta moja smut, piękna, smukła blondynka? A ksiądz mówi, w niej, a ty masz ją wydobyć. To są wszystkie nasze bajki o wieży, to właśnie wydobyć z wieży kobietę. Kobiety są teraz zamknięte w wieży pracy, smutków, samotności. Jedna kobieta mówi, proszę księdza, ja mam wszystko albo za dużo, albo za mało. Za dużo wydaję, za mało się modlę. Za dużo się gapię w telewizor, za mało rozmawiam z dziećmi. Za dużo chodzę, chodzę po sklepach, za mało tam coś... A mówię, co pani ma akurat? Nic. Ja, proszę księdza, nazywam się Urządzenie Kuchenne. Takie jest moje imię. Urządzenie Kuchenne jestem. I drogi panie, to ty masz zaszaleć i wydobyć żonę z tego urządzenia kuchennego i z powrotem, może nie dosłownie, ale pojechać na tę plażę i odnaleźć miłość. Odnaleźć miłość.